Przed nami finał drugiego sezonu tureckiego serialu Dziedzictwo, Oryk. Emanet. W trzecim sezonie zamiast Seher zobaczymy Nanę. Kim jest nowa niania Yusufa i co ją łączy z Yamanem oraz Azizem i Idrisem Jajaoglu? Zobacz, turecka telenowela Dziedzictwo, Oryk. Emanet zadebiutowała na antenie TVP w marcu 2023 roku. Od tego czasu produkcja zgromadziła w Polsce liczne grono fanów. Serial przedstawia rozwój relacji między trzema głównymi bohaterami: Seher, Yamanem i Yusufem, a także ich interakcje z innymi członkami rodziny. W tle historii pojawiają się wątki związane z tajemnicami rodzinnymi, konfliktami i intrygami. Produkcja porusza tematy takie jak miłość, poświęcenie, odpowiedzialność i znaczenie rodziny. Seher to porządna dziewczyna, która mieszka razem ze swoim ojcem Yusufem. Oboje wiodą skromne, uczciwe życie, ale przepełnione tęsknotą za starszą siostrą Seher, Kevser, która wyszła za mąż wbrew woli ojca i zerwała kontakt z rodziną. Chociaż kobieta weszła do bogatego rodu Kyrymły, jej również nie było pisane szczęśliwe życie. Wcześnie owdowiała, a zmożona chorobą, większość czasu spędza w łóżku pod wpływem silnych leków. Nie jest w stanie zajmować się swoim pięcioletnim synem, któremu, po swoim ojcu, nadała imię Yusuf. Opiekunem chłopca jest jego zimny i bezwzględny stryj Yaman. Pewnego dnia dochodzi do tragicznego w skutkach wypadku, w którym umiera Kevser. Przed wydaniem ostatniego tchnienia prosi wezwaną do szpitala Seher, by zabrała z rezydencji jej syna i zaopiekowała się nim. Yaman nie pojawia się na pogrzebie. Przyjmuje to, co się stało z właściwą sobie obojętnością i chłodem. Seher wraz z ojcem są zrozpaczeni po śmierci Kevser. Seher postanawia wypełnić ostatnią wolę siostry i zabrać małego Yusufa z domu rodziny Kyrymły. W miarę rozwoju fabuły sytuacja ulega diametralnej zmianie, między Seher a Yamanem rodzi się uczucie. Początkowo oboje to wypierają, ale finalnie poddają się sile miłości.